Witajcie, drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Widzicie, tak się złożyło, że mam już pięćdziesiąt lat. Jeśli chodzi o zdrowie, jestem wrakiem człowieka. Na dodatek moje życie nie mogę go uznać za pasmo sukcesów, bo jest kilka spraw, których bardzo żałuję, na przykład tego, że nie mam własnych dzieci, bo bardzo chciałbym mieć. E, nigdy również się nie ożeniłem i kiedyś byłem w związku z kobietą, ale po przestaniu bycia w związku już więcej nie chciałem tego powtarzać. Może kiedyś Wam o tym opowiem, jeżeli jesteście ciekawi. Chodzi mi o to, że w moim życiu coraz rzadziej zdarzają się momenty, kiedy jestem tak zadowolony, że mam ochotę śpiewać, tańczyć i otworzyć szampana. Teraz jest właśnie jeden z takich momentów i dlatego też na ekranie waszych urządzeń widzicie sylwestrowe race. To te kolorowe sztuczne ognie doskonale oddają mój nastrój. Oto bowiem e, zdarzyło się tak, że w naszym kraju e, nieprawidłowości zostały nazwane po imieniu. Na razie jeszcze winni nie zostali ukarani, ale ważne jest, że ich czyny zostały nazwane po imieniu. Prawda została powiedziana i już nigdy nie zostanie zatarta, nawet jeżeli nie będzie dalszych konsekwencji ich działań. Natomiast, moi drodzy, temat dotyczy takich zagadnień, za które zazwyczaj YouTube no, czasami banuje ludzi. Dlatego liczę się poważnie z tym, że również i mnie zbanuje, a zatem filmu na ten temat nie wrzucę na ten kanał, tylko na mój kanał zapasowy. Link będzie w pierwszym komentarzu i zapraszam Was serdecznie do zapoznania się. Jeżeli by nie było w komentarzu, to będzie w opisie. Przejdźcie i posłuchajcie, bo warto. Jak dostanę bana, to najwyżej na tamtym kanale. Pozdrawiam.